Siemanko, z tej strony Epokawerci. Dzisiaj jesteśmy w pierwszym odcinku z serii Ekipa, sezon pierwszy, odcinek pierwszy. Wraz z Axli szukamy sobie kryjówkę na tam kilka nocy. Będziecie mogli zobaczyć faile, jakie zrobiłam, czyli jak dedłam, gdzie mamy ustawiony home, naszą farmę oraz pierwsze diamenty i inne takie rzeczy. Więc zapraszam do oglądania. Moja ekipa wraz z ekipą Eudi rozmawiały na TS-ie sobie razem w czasie gry.
Szkoda, że nie można zjeść głowy pająka.
Axli właśnie znalazł diamenty, możecie sobie obejrzeć, ile ich było. Ja złapałam 2, on 4. Dałam jemu kilo, bo robiłam w tym czasie, kiedy on je znalazł. Z diamentami na razie nic nie robiliśmy, ale zostały one włożone do skrzynki, której zobaczycie niedługo. Po lewej stronie jest moja skrzynka, a po prawej jest skrzynka Axli. Później jest piecyk i crafting. Możecie zobaczyć, jak i napisałam na czacie literkę, którą my mamy, czyli B, drużyna Eudi ma D. I możecie zobaczyć spawn. Litera B oznacza 1, a D to oznacza 3. I to były kierunki świata, w które obydwie drużyny wybrały się. Axli właśnie zrobił farmę, będziecie ją mogli zobaczyć właśnie teraz. Ja tylko dałam niektóre itemki, aby mógł ją zbudować. Wraz z Axli jesteśmy w kopalni i możecie zobaczyć niektóre momenty, takie najfajniejsze mi się wydaje, gdy kopaliśmy. Teraz Dukan chce nam coś powiedzieć.
No, ale ja szczerze mówiąc, no po prostu chciałem się pochwalić zrobieniem swoim domkiem, bo wszyscy mi mówią, jakie to ładnie buduje domy z drewna po prostu.
Ustawiajcie co kawałek. Właśnie się zgubiliśmy z Dukanem. Dukan, gdzie ty jesteś?
To podaj swoje.
Tu zaczęliśmy robić swoją kryjówkę na kilka nocy.
Film praktycznie trwał godzinę i 30 minut, ale wzięłam sceny niektóre, które były tutaj właśnie, wycięłam i je wkleiłam, żebyście mogli chociaż coś zobaczyć. Następny odcinek już będzie podzielony na 3 party na pewno i po prostu będziecie mogli zobaczyć całość. A na razie jest tylko tak, bo ja byłam tylko z Axli i po prostu on nawet nie był na TS-ie, był jeszcze pan Jakub, ale on był gdzieś sobie gdzieś indziej sobie chodził i postanowiłam z Axli, że po prostu pójdziemy na spawn. Jak w piątek już będzie więcej osób, będziemy mogli to wszystko ogarnąć, więc wszystkie itemki weźmiemy i po prostu pójdziemy na spawn i całą drużyną pójdziemy w jedną kryjówkę. Też będzie słychać ludzi z mojej ekipy na TS-ie i to będzie inaczej wyglądało, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Przepraszam jeszcze raz, że taki krótki. Na razie i cześć.